Ten podły je glut Spysiński.
Dobra, moi drodzy. Najbardziej wkurz... wkurzający influencer. Kto bardziej? Caroline Derpieński czy Szpagata? Jakby, ja, ja wam powiem tak. Jakby Caroline Derpieński była tak długo w internecie jak Szpagata, to myślę, że mogłaby wyprzedzić Szpagatę. Natomiast pamiętajmy, że Caroline Derpieński, widzę, że, że sporo głosów na, na zdania podzielone jak Korea, ale powiem wam tak. Yy... Caroline Derpieński ostatnio w internecie i po prostu mówi, że jest bogata i w, i w sumie tyle. Yy, natomiast Fagata miała tyle akcji, że Szpagata. No Szpagatę wybieramy, no co? No Szpagata musi być, moi drodzy. Adrian Polak czy Godlewska? O, to to jestem ciekaw waszego zdania. Czy Godlewska, jak na przykład myślę sobie wkurzający influencer, to nie myślę Godlewska. Bo ona śpiewała kiedyś, śpiewała sobie kiedyś, a teraz, a teraz co robi Godlewska? Nic. Polak jest wkurzający, o tamtej można zapomnieć. Mi się też tak wydaje, że Polak. Polak. Mimo że Polak rodak, to Polak. Wkurzają, najbardziej wkurzający influencer. Góral czy Nikota? Nikota? Tylko czy Góral był wkurzający? Batony? Ja chyba to, ja już je mam, jeśli chodzi o Rizis. No właśnie, tylko czy Góral był wkurzającym influencerem? Nie mogę chyba tak powiedzieć. Góral to bardziej szkodliwy niż wkurzający. No właśnie. Góral był szkodliwy. Ja tu Górala bym usunął, ponieważ to nie jest wkurzający influencer, absolutnie. Tak samo Ela Gawin, czy jest wkurzającym influencerem? No nie. Więc tutaj ja, ja lecę z, lecę z Nikitą, aczkolwiek Nikita miała jakieś tam dziwne. Wkurzające było, że ciągle wracał. Queen of the Black powinno to być, dokładnie. Wkurza mnie jego ryj. Wszystko odwrotnie mu dała. Tam powinno być Queen of the Black. Nikita i jej parcie na szkło. Jeśli byłby quiz na najbardziej wkurzającego widza, to wygrałabym, bo ja obiecuję sto euro, a nigdy nie wysyłam. Dokładnie. Eee, Nikita. Kto dalej? Żugajka czy Kociołek? Jego ryj mnie wkurza, to mnie rozbawiło. Eee, Żugajka czy Kociołek, moi drodzy? Mnie Żugajka nie denerwuje, bo ja jakoś tak... Jedyne co ona robiła, to dziwnie się zachowała w tym w filmie Hani, co nie potrafiła nic robić. Kociołek. Kociołek, kociołek, moi drodzy. Patty Bad Beach czy Muran? A czym Patty Bad Beach denerwuje?
Muran. Muran, no Muran, koniecznie. Marcin Malczyński czy Szeliga? Wkurzający influencer. Szeli czy, czy, Szeli czy Marcin? Jakie macie zdanie w tym temacie? Szeliga, Szeliga. Malczyński nic nie robi. Szeliga, Szeliga, Szeliga. No to Szeliga. No to mówicie Szeliga, no to Szeliga. Dawid Malczyński czy Skolim? Ty nie wiem, kto to jest Skolim. Skolim. Kto to jest? Nie mam pojęcia, kim jest Skolim, nie? A czym, ma, czym Dawid Malczyński denerwuje? Kto to Skolim? To jest dobre pytanie. Wkurza mnie? Nie wiem, kto to jest Skolim. No to dobra, no to mnie wkurza na przykład to, że Skolim, nie wiem, kto to jest i to mnie wkurza. Tak jest z ciebie cementary. Pola Sieczko czy Magical? Dobra, Magical. Tu od razu. Kociołek czy Polak? Kociołek czy Polak? Moi drodzy. Skolim czy Polak? Eh, kociołek czy Polak? Kociołek, kociołek. Wkurzający. Kociołek, nie? Kociołek bardziej wkurza. Polak? Jak jest fame ewentualnie, to coś tam denerwującego powie. Kociołek. Nikota, Nik, Nikota czy Muran? Najbardziej wkurzający influencer. Nie, jak Muran się pojawi, to, to ciśnienie skakało. Muran. Fagata czy Szeliga? Oddaję głos do studia. Jestem ciekaw waszego zdania. Najbardziej wkurzający influencer. Ostatnio Szeliga wkurzył ludzi tą akcją. A Szpagata wkurza mniej więcej raz na pół roku jakąś akcją. Szpagata, szpagata, fagata, fagata. Dobra, no to szpagata. Skolim czy Magical? No to Magical, bo Skolim nas denerwuje tym, że go nie znamy. Kociołek czy Magical? Wkurzający influencer. Usuwam. Tylko patrzymy na, na bycie wkurzającym. Bycie, patrzymy na bycie wkurzającym, moi drodzy. Kto was bardziej wkurza? Kociołek czy Magical? Magical, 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 Kociołek, magiczny, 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 kociołek, magic, magic, magical, magical. Ciężki wybór, <laughs> ciężkie się wylosowało. Kociołek, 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 magical, magical, magical. Jak widzę Magicala, to się wkurzam niemiłosiernie samym byciem. Magical. J H zdecydował, Magical, moi drodzy. mister Magiczny, mister Muscle. Szpagata czy Muran? Muran tylko na fejmie, Szpagata wszędzie.
Szpagata, Muran, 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 Fagata, Muran. Fagata, Muran, Muran. Ciężko. Fagata, Fagata, szpagat, szpagata. Dobra. Ankieta. To. Szpagata czy Muran? Dawajcie swoje opcje. To musicie, musicie im powiedzieć. Ankieta, dokładnie. Co ty, co ty, co ty, co ty, co ty, co ty? Co ty, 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 co ty? osiem głosów, pięćdziesiąt osiem głosów, sześćdziesiąt trzy, siedemdziesiąt. Szpagata wygrywa, sześćdziesiąt dwa do trzydziestu ośmiu. sześćdziesiąt, czterdzieści, sześćdziesiąt trzy, siedemdziesiąt, sześćdziesiąt, czterdzieści. sto głosów, pięćdziesiąt dziewięć. Dobra, Szpagata wygrywa. Ja bym też powiedział, że Szpagata. No i najbardziej wkurzający influencer, ja bym powiedział, że Szpagata. Ma książę, no tak. Bo tak mówię, jak naj, najbardziej szkodliwy, tutaj Magical mógłby się bić o, o podium z, z Góralem na przykład. Ale wkurzający? Szpagata. No dobra, ankieta. Jak chcecie ankietę, to proszę bardzo. Kto? Szpagata, czy może jednak magiczny? Dajcie znać, co myślicie. Czemu na tej liście nie ma kamerzysty? Jak uboga ta lista. Bardzo uboga lista. Queen of the Black, kamerzysta. No. Takie rzeczy. Ma książę. Liza na pewno wkurzała wielu osób. Szpagata. Szpagata więcej. Kawiak. Magiczna szpagata. Nitro, trąba. Dobra, widzę, że szpagata. No to szpagata. Jak, jak, jak zobaczyłem, że jest szpagata, to od razu powiedział, że szpagata. Najbardziej wkurzający influencer, moi drodzy, wygrywa szpagata. Zagraj ponownie. Dupiam ponownie. W ogóle nie rozumiem tego, dlaczego ni, ni, Nikil, ni, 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 Nikota, Nikota? Dlaczego Nikola jest na pierwszym miejscu? O co chodzi?